Pani Wysocka-Schnepf, pani Biedrzycka, panie Czyż, Zembaczyński, Szczerba z Jońskim, jak się państwu spało? Dziś o tych trudnych, emocjonujących wyborach prezydenckich, o wybieraniu pomiędzy dżumą a cholerą, o tym, w jakim kierunku będzie szła Polska. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Czy czuliście zapach porażki Trzaskowskiego o poranku? Wczoraj robiliśmy streama na Bądź na Bieżąco, także kto z nami był, ten wie, że emocje były jak na grzybach. Także wracamy do normalności, subik, łapka i lecimy. Oczywiście to, że Nawrocki został prezydentem, cieszy połowę Polaków. Nie oznacza to, że teraz z uśmiechem będziemy przyklaskiwać jemu jako prezydentowi. Wydaje mi się, że będzie miał trudne zadanie, bo wielu ludzi będzie bacznie patrzyło mu na ręce. Czy się spisze w tej roli? No, czas pokaże. Miejmy nadzieję, że tak. Zawsze mówiłam, że Donald Tusk i Jarosław Kaczyński to bardzo dobrzy politycy. Nie mylić z dobrem dla narodu czy dla Polski, choć o to, że chodzi o to, że sprawnie poruszają się właśnie po arenie politycznej. Są głównymi póki co graczami i nic o nich bez nich. Jednak tutaj trzeba te szale wybitności przełożyć chyba w stronę Jarosława Kaczyńskiego, bo co jak co, to potrafi wprowadzić prezydenta. Tuskowi się to chyba nigdy nie udało, bo ja przepraszam bardzo, ale Komorowski był przypadkiem, był błędem, był na stanowisku prezydenta niechcący. I akurat w tym przypadku Tusk nawet nie powinien mówić, że to jego zasługa czy jego rządu, bo za to chyba już by mógł odpowiedzieć karnie. Tak więc jeśli niczego nie wymyślą, jeśli niczego nie podważą, to prezydentem będzie Karol Nawrocki. Trzaskowski poniósł kolejną porażkę, już raczej nikt go na kandydata na prezydenta nie wybierze. Gdzieś pani Wcisło chyba udostępniała grafikę, na której widać, że Trzaskowski miał więcej głosów w Kołobrzegu, także ja proponuję, aby został prezydentem Kołobrzegu. Najbardziej pewnie zastanawia wielu ludzi fakt, czy rząd się rozpadnie. Szczerze, no powinien, bo jak widać większość Polaków nie chce takiego rządu. Nie chce takich ministrów, nie chce imigrantów, nie chce Zielonego Ładu, nie chce, aby Unia Europejska ingerowała w ich życie. Zwyczajnie przy tych wyborach pokazano, że demokratycznie ludzie mają ten rząd za nic. Jestem przekonana, że nie oddadzą stołków od tak. Czeka Polskę bardzo długa batalia. Będziemy mieli kolejne festiwale oskarżeń, oszczerstw. Być może mają już coś przygotowanego na Nawrockiego, żeby tylko nie mógł zostać zaprzysiężony, a stary Muran będzie Tuskowi doradzał, jak do tego podejść. Dopóki nie będą dopełnione wszystkie formalności, mam wrażenie, że wydarzyć się może jeszcze bardzo dużo. Wiecie, co jest najlepsze w tych wyborach? Że ani wyborcy, ani politycy nadal nie rozumieją, dlaczego przegrali.
Nadal nie wiedzą, co się stało i nadal ciągną tę mowę nienawiści do połowy społeczeństwa. Wygenerowali sobie statystyki, po których można powiedzieć, że Nawrocki wygrał, bo głosował na niego słabiej rozwinięty intelektualnie plebs. Zrobili wykresy, że ludzie z wykształceniem podstawowym, zawodowym i średnim najchętniej głosowali na Nawrockiego, a na Trzaskowskiego elita intelektualna i bananowe dzieci. Oni dalej nie rozumieją, że szerząc tę ich słynną mowę nienawiści do drugiego człowieka, zebrali plon w postaci przegranych wyborów i być może rozpadu rządu. Jak to mawiał klasyk, oprócz wyższego wykształcenia dobrze byłoby posiadać jakieś średnie wyobrażenie i co najmniej podstawowe wychowanie. Oni żyją w tej wiecznej bańce, że rodzice wszystko przecież mogą załatwić, że dostaną stypendia, odziedziczą mieszkania i dla nich jest to standardem życia. Niestety dla wielu Polaków takie życie nie jest w ogóle realne. Mamy miejscowości w Polsce, gdzie nie ma nawet kanalizacji, ani bieżącej wody. Mamy wiele miejscowości, wsi, które są wykluczone komunikacyjnie. Mamy masę dzieciaków, które są super zdolne, jednak nie mogą skończyć wyższych uczelni, bo jeśli wyjadą na studia, nie znajdą akademika za złotówkę. A rodziców nie stać jest na to, żeby pomagać im w utrzymaniu. Mało tego, często jak wyjadą, tym rodzicom nie będzie miał kto pomóc. Ale dobrze, niech nadal drwią z Polaków, być może to były ich ostatnie rządy. I choć Rafał Trzaskowski był prezydentem jedynie 2 godziny, to jego pachołki już zdążyli zirytować społeczeństwo. Wiecie, wybory wyborami. Każdy skupiał się na Karolu Nawrockim, udzielała się też jego żona, czy tam najstarszy syn też widziałam. Ewidentnie pokazują nam ich jako taką zwyczajną rodzinę. Mówię, pokazują, bo przecież nigdy się nie dowiemy, jak jest naprawdę. Jednak ten obraz trafił do Polaków i wiecie co? Miałam nie poruszać kwestii jego córki. Tej małej, uroczej, co tak chodziła po scenie, bo przecież to jest dziecko. Dziecko, które nie zostało wychowane jak małpa, która na rozkaz będzie kilka godzin stać na baczność. Ewidentnie po dziewczynce widać taką dziecięcą niewinność. I wiecie, co się zaczęło dziać w internecie pod nagraniem z udziałem właśnie małej dziewczynki w kitkach? No wyborcy Trzaskowskiego pokazali miłosierdzie. Gwiazdeczki jakieś również udostępniają jej występ na scenie, nabijając się z dziecka. Ja nie mogłam tego czytać. Zrobiłam screeny profili i komentarzy, bo jeśli ktoś publicznie obraża niczemu winne dziecko i to pod swoim imieniem i nazwiskiem, to uważam, że zasługuje na sławę. Na swoje 5 minut. Emilia Orłowska napisała na przykład: cóż, jaki plemnik, takie nasienie. Już nawet nie będę jej tłumaczyć, czym jest plemnik, a czym nasienie. Stara baba, która przyszła w komentarze pod film, który celowo miał wyśmiewać dziecko i skierować w jego stronę hejt. Mi się nie mieści to w głowie, Trzaskowskiemu nie powinno się to nie mieścić w pale, że jego elektorat to najwięksi hejterzy. Następnie Elizabeth Gorning napisała do dziecka, do córki Karola Nawrockiego, tak samo jebnięta jak jej tatuś.
Anna Szymańska napisała zaś jebnięte po starym i starej. I pani Anna jest specjalistą do spraw kadr i płac w HR Department. Nie chciałabym z taką osobą pracować. No ale dalej mamy, Justyna napisała, to dziecko ma jakąś chorobę? No Justyna, nie większą niż ty. Katarzyna Grzelak napisała, psycholog by się przydał. Pani Sabina napisała, że śliczna dziewczynka i że tyle jadu się na nią wylewa. Na co jej Magdalena Sulima napisała z większą nadwagą niż moja, że to śliczna, że żart chyba. Na co Jasia Gru odklepuje tej babie, że ta mała jest brzydka i gruba. I ja generalnie mam gdzieś hejterskie komentarze. Ludzie są różni. Wczoraj 100 razy przeczytałam na live, że jestem gruba, no ale chociaż jestem fajna. Mam przyjaciół, rodzinę, spoko ludzi wokół siebie. Jest mi dobrze, no. Jednak co we łbach mają te stare, nieszczęśliwe kociary, że tak bardzo chcą zniszczyć dziecko. Wyłącznie dlatego, że nie zgadzają się z poglądami jego ojca. Co trzeba mieć pod trwałą ondulacją? Córka Karola Nawrockiego nie została zapytana, czy chce, aby tatuś był prezydentem, a jej życie było na świeczniku. To dziecko teraz już do końca życia będzie nosiło bagaż i szczerze, czy to dziecko Trzaskowskiego, Nawrockiego czy Hołowni, no dzieci się nie rusza. A wszystkie te portale, które napędzają hejt na małą dziewczynkę, powinny oficjalnie przeprosić. A te stare lumpiary, które wam pokazałam, jako pierwsze. Żeby dziecku powiedzieć, że jest brzydkie, grube czy jebnięte? Co oni wynieśli z domu? I oni chcieli nam prezydenta wybierać, to jest właśnie ta elita pokazana przez TVP. Ja przepraszam, być może mnie poniosło, jednak na krzywdę dzieci, czy w sieci, czy w życiu realnym, jestem bardzo wyczulona. Bardzo. I mam nadzieję, że państwo Nawroccy nie pozwolą na to, aby hejt zrobił krzywdę ich dzieciom, a przede wszystkim tej małej dziewczynce. I tak już jak rząd Tuska nie będzie wygrywał wyborów, a spod jego ramienia nie wyjdzie prezydent, bo przecież oni chcą władać Polską, której się wstydzą, i rządzić ludźmi, którymi gardzą. Donald Tusk dziś będzie przemawiał i tak dość długo milczał, zapewne jak wyjdzie ten odcinek, to już będzie po jego przemówieniu, więc póki nie wiem jeszcze, o czym mówił, obstawiam, że będą rosyjskie wpływy poruszane. Wszyscy będą winni, tylko nie jego posłowie. Gajewska z kartoflami w hospicjum, z krzyżem pod szyją. I tak zupełnie na poważnie, jeśli uśmiechnięci kolejny raz nie zmienią poglądów i taktyki, ciężko będzie im rządzić w Polsce, bo Rafał Trzaskowski, mając za sobą cały aparat państwa, media głównego nurtu, finansowanie z Węgier i USA, klepanie po plecach od Sorosa, sam premier nosił go na rękach, przegrał, jak oni to mówią, z ochroniarzem, sutenerem, bokserem, co tam jeszcze było, kibolem.
No to o czym to świadczy, przepraszam bardzo? Że słońce narodu zostało pokonane przez tak złego typa? Przyjdzie u nich jakaś autorefleksja kiedyś? Pewnie nie, pewnie powiedzą, że to przez głupich wieśniaków i niewykształconych Polaków. I zlikwidują wsie i zrobią same wielkie miasta, żeby i Trzaskowski kiedyś miał szansę wygrać. I tak jak mówiłam wczoraj na live'ie, wydaje mi się, że zostanie teraz jakimś, nie wiem, europosłem, będzie donosił na nas do Niemców czy Francuzów. Tak się skończy jego kariera. Tusk też jest już wiekowy, nie zapominajmy, z biegiem lat zastąpi go pewnie Sikorski. Jednak jak będzie szedł pod rękę ze swoją żoną, a Polacy nie będą chłonęli zachodniej propagandy, to nie będzie miał szans się przebić. A wystarczyło docenić Polskę i naród polski. A oni docenili ogórki Orbanka i Prince Polo. A przepraszam, jeszcze polskie wina. I tak szczerze, jak patrzyłam na te wyniki wyborów, to wiecie co? A jakoś mam wrażenie, że Trzaskowski miał za duży wynik. Jeśli faktycznie konfederaci, brauniści, pisowcy poszli wspólnie przeciwko Trzaskowskiemu, to nie wiem, skąd u Rafała tak wysoki wynik. Być może dzięki zaświadczeniom, ale ja tam nie wiem, ja nie wnikam. Także zapewne będą teraz naprawiać demokrację w Polsce, bo według nich chyba coś się zepsuła, będą rozkminiać, jak to wieśniaki i niewykształciuchy będą wybierać im prezydenta. Za chwilę demokracja będzie tylko dla elit. Dajcie znać, jak wasze wrażenia po wyborach, czy obudziliście się rano i stwierdziliście, że jest dobrze, czy może jednak waszym kandydatem był Rafał Trzaskowski i teraz jest wam smutno. I pamiętajcie, dzieci są niczemu winne, nie wyzywajcie dzieci za to, kim są ich rodzice. Zostawmy dzieciom ich taką wrażliwość i beztroskę. Czekam na was jak zwykle w komentarzach, a ja was buziam. Pa!